Siema, jesteśmy właśnie na Khao San Road, gdzie sprzedają pająki, skorpiony i inne robaki, a krokodyle i tak dalej.
Krokodyle.
A że przegrałem zakład, założyłem się, że do końca kwietnia mój kanał dobije do dwudziestu tysięcy subskrybentów. Nie dobiłem. Poszło jedynie jakiś tysiąc, odkąd ruszyłem swoją podróż. Także muszę zjeść pająka. Zaraz idziemy go kupić. Dawid powiedział, że ze mną się solidaryzuje, on zje skorpiona i <laughs> ja spróbuję zjeść pająka, też nie obiecuję.
Zobaczymy, spróbuję.
Ale przegrałem, także będę musiał zjeść. I poszedł kolejny zakład. Jak w tym miesiącu... Nie, w tym miesiącu ile mam jeszcze dni? Jest dziewiąty? Nie, jutro jest dziewiąty. Tak, jest jeszcze dwadzieścia jeden dni. Nie, bo ja to puszczę piętnastego. Sorry, jest jeszcze w ciągu miesiąca. W końcu, odkąd opublikuję ten filmik, jest trzydzieści dni. Jeżeli nie dobiję do dwudziestu tysięcy subskrybentów, nie, jeśli dobiję do dwudziestu tysięcy subskrybentów, jem szczura. Takiego, jaki był w jednym z moich odcinków. Eee, skąd to było? Ja nie pamiętam, z jakiegoś tam miasta od Mateusza, nie pamiętam teraz. O, z Kamphaeng Phet. Tam było jedzenie, tam był szczur z targu. Także jeżeli dobiję, jem szczura.
Mam nadzieję, że dobiję, bo chcę to zobaczyć.
No. Poszedł zakład, ja jestem honorowy, czyli tak będzie na pewno. Także działajcie, to wasza sprawa. My teraz idziemy kupić pająka i skorpiona. Zaraz wam pokażę, jak go próbujemy zjeść, bo na pewno nie będzie fajnie. Ale przegrałem, to jem. Pan, który nam sprzeda towar.
O, niech ona zje najpierw. Zobaczymy, jak ona zje.
We take it. Pająk dla mnie, skorpion dla Dawida.
Nie chcę takiego dużego, kurwa. Wait one second, I choose myself.
<laughs>
I like...
Wszystkie tak samo będą smakować.
No ale niektóre są takie duże. I chose the good one.
Powiedz mu, że chcesz małego.
This one.
<laughs>
Skurwysyn się patrzy. Nie chcę.
Pokaż?
Nie chcę, żebym go zjadł, ale chyba go zjem.
<laughs> Dobra, ja biorę pająka.
Jebany. Weź tego większego, zobacz, jaki soczysty musi być. On ma włosy, czy mi się wydaje?
Chuj, ma.
O kurwa, ale gówno.
<laughs> Nie wiem, czy go zjem. Straszne to jest.
You forget about money.
Niezły ma towar. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Nie wygląda to dobrze. <laughs> Oj. Mamy bardzo ciężko się przełamać, żeby to zjeść.
Zanim z, po, powiedziałeś, że zjesz, to nie wiedziałeś, że są na nim włosy, więc trochę przypał.
Właśnie. Ja myślałem, że to jest zrobione całkowicie w oleju i wszystko wypalone. A na tym pająku są włoski. Na jego nogach i odwłoku. Co mi zajebiście nie pasuje i mnie brzydzi.
Tuk tuk sir.
Tak, thank you.
Disco, disco party.
No, thank you. Denerwujący tuk-tuk driverzy. Dawid ma dużo lepszą opcję.
Ja nie mam włosków.
Bo Skorpion nie ma włosków. <laughs> Pająk ma.
Pięknie.
I to jest obleśne. Ale mam swój honor. Przegrałem, to przegrałem. I muszę to zjeść. Nie wiem, czy zjem całego, nie obiecuję. Ale... Fuj. Kurde, jak sobie pomyślę, to aż mi niedobrze. A przed chwilą zjadłem pyszne mango sticky rice, pad thaia z kurczakiem i nie chciałbym tego wszystkiego zwrócić na ziemię. Dajcie mi chwilę. <laughs> Bangkok niszczy.
Ej,
Nacheftane. Nie dali rady. Bangkok ich pochłonął całkowicie. Fuj, narzygane tam mieli koło siebie. Ech. Przyznam szczerze, nie jest to łatwe. Od ponad godziny próbuję go zjeść i nie mogę. <laughs> Jest masakra. Ale zjem. Obiecałem, że zjem, to zjem. Kupiłem sobie Pepsi na przepicie, będzie łatwiej. Zaczynamy od jednej nóżki. Może ta najmniejsza.
E, nie, takie niedobre. Trzeba przepić. Zakład to zakład. Ale wiecie, co jest przerąbane? Jak wziąłem nóżkę, czuć włosy na języku. I to jest przejebane. Oj. Fuj. Dobra. Wasze zdrowie. Pamiętajcie. Wskoczy mi w ciągu trzydziestu dni dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Zjem szczura. Jak ktoś to zhejtuje, to nic mnie to nie interesuje. Ja chcę mieć dwadzieścia tysięcy subskrypcji w ciągu trzydziestu dni. Miałem nadzieję, że skoczy to, jak byłem w swojej podróży. Nie wskoczyło. Nie wiem, czy YouTube, nie wiem, ogranicza mój kanał, czy co, ale nie wskoczyło. Także działajcie, udostępniajcie. Im więcej osób to zobaczy, tym więcej osób zasubskrybuje. I wtedy będziecie mieli to, co chcecie. Smacznego dla mnie.
Oh fuck.
Ugh. Konkretny deserek. A jeszcze mi zostało, to ja mogę sobie pogrzebać. Nie, szczerze, to był tak. Był usmażony na oleju i nie wiem, czy nie było trochę soli na nim, bo był słony. Ale najgorsze było to, że było czuć jego włoski. No bo wiadomo, że tarantule mają wszędzie włoski, chyba, to chyba każdy wie, tak? No. I to było najgorsze w tym wszystkim. Jak je się czuło na języku, no nie było to ciekawe, no. Nie było ciekawe doświadczenie, ale przegrana to przegrana. Robię swoje. Jeszcze tylko Dawid nie zrobił swojego. <laughs>
Na razie się modlę nad nim. Ale chociaż nóżkę może dziubnę.
Ale no.
A nie.
Chrupiący?
Nóżka jak chips.
<laughs> Fuj. Nie, ja na przykład jadłem też robaki tutaj w Tajlandii, znaczy koniki polne i tak dalej. I to całkiem było niezłe. I to trzeba przyznać. Może to potwierdzić Mateusz z Warszawy, którego bardzo pozdrawiam, kulturysta. Pojechał ze mną na targ, zjadł robaczki i mówił, że jak chipsy. Znaczy nie, to nie, to były e, świerszcze. No, świerszcze to były, świerszcze, no. One wcale nie są złe. Zrobione na oleju, z solą, nie są wcale złe.
Może ogon?
O, nóżki skorpiona też chyba nie są złe, bo już
Nie, nóżki akurat bardzo dobre, powiem szczerze.
dookoła zrobiony. Także chyba spoko. Dobra, kończę ten odcinek. To był odcinek specjalny, nagrałem go praktycznie w ostatnią noc mojej podróży, ale wrzucam już teraz, żebyście mogli działać. Także wiecie, co robić. Pozdrawiam serdecznie.